Siemaneczko. A ja znowu biegnę. Tak się złożyło, że mogę z rana przed pracą pobiec. Wstałem, patrzę, -9. Mówię nie, Krzysiek, biegnij. I lecę. W najniższej temperaturze, jakiej biegłem, to było -8. Także te -9, jeden stopień mniej. Zobaczymy, jak będzie. Mam plan, żeby w jedno miejsce pobiec, bo jest niezwykle ładnie dzisiaj. Chyba to jest szadź. Tak mi się wydaje, bo takie kryształki w powietrzu się utrzymują. Bardzo ładnie to wygląda. Także biegniemy. Jakby taka mgła. A to nie jest mgła, tylko kryształki w powietrzu. I wydaje mi się, że fachowo to się nazywa szadź. O, zdecydowanie szadź. Zobaczcie, jak ładnie ośnieżone, czy tak okryształkowane rośliny. No pięknie. Natomiast powiem wam, że te -9 czuć. Na początku w palcach czułem dosyć mocno ten mróz, ale rozgrzałem się i jest ok. No -9 mimo rękawiczek to jakiś czas będą piekły palce, ale jest już ok. Ciepło, rozgrzany. Za niedługo będziemy w miejscu, w którym byliśmy w lato. Ciekawy jestem, jak przy takich warunkach atmosferycznych to wygląda. O, tutaj widać, jak jest ta szadź w powietrzu. Widzicie? Super. Praktycznie u celu, z 500 metrów jeszcze. Natomiast jak się ubierać, jak jest -9? No w zasadzie kilka warstw cienkich. Nie za grubo, nie za lekko. Nie za grubo, żeby nie zapocić się i z mokrym ubraniem nie biec. Natomiast za chłodno też nie może być, bo -9 to jak na czuć. No i biec. Nie zatrzymywać się, <laughs> tak jak ja teraz. <laughs> No bo jest chłodno. Organizm musi pracować i musi być ciepło. No i jesteśmy w parku nad Balatonem. Jeziorko Balaton. Tu już byliśmy. Jak nie widzieliście materiału z lata, to zapraszam. Park mocno zasypany. A co się dziwić, przecież tutaj nikt nie będzie skuwał tego śniegu. Po lewej stronie widzimy, że dzieciaki zrobiły tor saneczkowy. Ale powiem szczerze, że sam bym chyba zjechał. Ale zabawa to musi być. O, już nie pamiętam, kiedy się tak zjeżdżało. A w głębi mamy zamarznięty Balaton. Kółeczko.
Tutaj też nie jest odśnieżone, jedynie posypane piaskiem. A po czym to wnioskuję? No po tym, że się nie rozpuściło. Bardzo dobrze, że nie jest solą posypane, bo jednak tutaj blisko natura, więc kiepsko ta sól pewnie by zrobiła. Wszystko ładnie zmrożone, a kaczki sobie śpią. Jakby nigdy nic. My jesteśmy na mostku łączącym jeden brzeg z drugim, a tutaj jeziorko zamarznięte. Ale genialnie. Tak jak mówiłem, jako kierowca to nienawidzę zimy, ale jako biegacz, no jeszcze powiedzmy, że pieszy, to jest mega. Rewelacja. No i 3,5 kilometra, 3,3 mi wyszło spod domu, więc mega blisko jest to jeziorko. Jeżeli nie byliście, to zachęcam, bo naprawdę jest super fajnie. Czas wracać, obowiązki wzywają. No natomiast nikogo nie spotkałem, oprócz samego siebie. <laughs> To znaczy z biegaczy nikogo. Nikt nawet nie jeździ rowerem. Jest mega zimno. To znaczy mi nie jest zimno, ale generalnie jest zimno. Więc tak średnio na jakieś sporty, ale dla mnie jest rewelacyjnie. Biegnę do domu i podsumowanie będzie. Już pod domem wyszło 7,5 km. Trenki rewelacyjne. Minus 9 stopni, aczkolwiek myślałem, że będzie jeszcze zimniej. No może się doczekam tej zimy, żeby było zimniej. Ale było super. A jeziorko Balaton polecam. Oczywiście w Warszawie. Na razie hejka.